Cześć, siemanko, tutaj Xalion i zapraszam na kolejny odcinek z serii Mafia 2. No, troszeczkę tej Mafii nie nagrywałem, znowu będzie pewnie na początku kalectwo w trakcie jazdy, ale tak, ten samochód będzie poszukiwany, także tego nie tykam. Tylko sobie wiecie co, tutaj jest chyba parking. Tak, to jest ta droga. Podbiegniemy sobie tam pod parking i podpierdzielimy samochodzik. Tak też mi się wydaje, to będzie dobry plan. No i co, tak na wejściu chciałem wam powiedzieć, troszkę tak nie w temacie, jesteśmy w mafii, a ja będę mówił o czymś zupełnie innym. Obczajcie sobie <clears throat> grę, wyjdzie w 2014 roku, jeszcze nie wiadomo kiedy dokładnie. American Trucker Simulator. To jest gra również od SCS Software, czyli od wydawcy Euro Trucka. I powiem wam, że ja jako, który uwielbia po prostu, znaczy uwielbiam, po prostu lubię, kurwa, lubię amerykańskie traki, to po prostu jest spełnienie marzeń, bo nie chce mi się, kurka wodna, nie chce mi się wgrywać do Euro Trucka zwykłego. Tylu modyfikacji, żeby sobie zastąpić wszystkie traki, prawda, na te amerykańskie. Dlatego taka gra naprawdę będzie dla mnie po prostu spełnieniem marzeń. Więc nie mogę się już doczekać, nie wiem kiedy to wyjdzie, ale na pewno kupię. I w końcu wrócę w zasadzie, bo, ale nie, być może też coś nagram. Wrócę do czasów 18 Wheels of Steel. Kurde, ale spolszczyłem ten tytuł. 18 Wheels of Steel. Także bardzo się cieszę z tego powodu, ponieważ naprawdę kilkanaście godzin w tej grze na pewno, kilkanaście, Jezu, ja w to grałem kilka miesięcy cały czas. Tak naprawdę to była jedna z fajniejszych gier dzieciństwa, więc wciąż ją bardzo, bardzo mile wspominam. Także bardzo się cieszę, że SCS Software wyda American Truck, czy tam Trucker Simulator. Cieszmy się i radujmy, a tymczasem wracamy do mafii. No gościu! Wpadłeś, a teraz przejadę twoją parasolkę.
Ale pięknie, ale pięknie wjechałem. Dobra. Także idziemy do siostry, której damy dwa kafle, żeby tam oddała tym lichwiarzom. Scaletta.
Vito, hey, how you doing?
Shh, no. I just wanted to give you the money to pay off Papa's debt.
Oh, Vito, that's great. I was gonna try and see if we could pay it back in installments. I got a little money. He wouldn't have hurt us.
Don't be so sure, but it doesn't matter now. Here, take it.
Where'd you get all this money, Vito? You haven't done nothing you'll be sorry for, have you?
Hey, don't worry. Everything's fine.
Thank you, Vito. Thank you.
No problem. All right, look, I better be going. I don't want Ma to see me. She'll be asking where I got the money, too.
Don't worry, I'll make something up.
All right. Give her a big kiss for me, okay?
I will. Take care of yourself, Vito.
No hej. Minus dwa kafle. Dobra, także wracamy do domu. Akurat samochodzik jest blisko. Dobra, wsiadamy i teraz, żeby nikogo nie potrącić z kolei. Szybciej będzie chyba wyjechać tędy. Chociaż, no, bo tu jest za dużo ludzi. Przepraszam. Jezu, jeszcze schody, masakra jakaś. Dobra, i teraz tędy. I wyjechałem. Jeszcze jedne schody. Dobra. No to wracamy do domu, w zasadzie do domu Joe, bo na razie tam u niego mieszkamy, z tego co pamiętam. Bardzo, bardzo ładnie Kurde, nie zauważyłem go. Bardzo ładnie prezentują się refleksy tego lodu na drogach w świetle tak... W świetle o zachodzie słońca, bo chyba teraz jest zachód, mi się tak wydaje, nie wiem, nie ma chyba nigdzie żadnego zegarka. Także bardzo, bardzo mi się to podoba i ten śnieg tak fajnie, o kurde, odbija. Okej. Później spać przejście do następnego rozdziału. Bardzo mnie to cieszy i raduje, bo ja chcę kontynuować grę. Także wbijamy do domku. Ciekawe, czy znowu spotkamy tą babeczkę. Właśnie, miałem wam coś pokazać, bo ostatnio sobie grałem i jeździłem sobie tutaj autobusem po mieście. Ale teraz nawet nie mam jak wam. Dobra, ja sobie to przypomnę na pewno kiedyś i pokażę wam coś na stacji benzynowej. To było na stacji benzynowej? Nie, to było w jakimś sklepie. Ale dobra, teraz jest to nieważne, kiedyś wam to na pewno pokażę, bo takie rzeczy się nie zapomina.
Ups.
Vito Scaletta?
Yeah? What's it to you?
You're under arrest for the illegal distribution of federal ration stamps. You're coming with us.
One of the gas station attendants ratted me out. The guy fingered me and they strung arm Mama into telling him where I was staying. But they had no idea who I was working for, and I wasn't about to tell them.
No to lipa.
Henry was able to get me a lawyer, courtesy of his boss, Clemente. I was up Shit's Creek, but at least I had a paddle. Could have been a hell of a lot worse if the feds knew about any of my other activities.
And I find your crime to be even more serious, considering the fact that you stole national resources at a time when our country needs them the most. An act the gravity of which you, Mr. Scaletta, a decorated war veteran yourself, should clearly understand.
The guy was good, but even he couldn't get me out of this one. It was a lost cause from day one. 3 months later, they handed down the verdict.
Vittorio Antonio Scaletta, for your crimes against the people of this city and of this great country, this court hereby sentences you to 10 years in a federal penitentiary.
O kurde, 10 lat. No to ładnie.
Welcome to hell, new boys.
Co on robi z shotgunem na kurde wieżyczce? Nie mam.
The federal pen. Thieves, murderers, child molesters, they were all here. The worst of the worst.
All right, get in line, gentlemen. Follow me single file. And no monkey business, or else.
Monkey business. Okej. O, ten gość to ma tępy ryj. O, ten po prawej w sumie. Też. Widzę, że to... O, teraz ten po prawej, to widzę, że są podobni ten. Te same modele i tekstury. O, i tamten. Nie to co w Assassin's Creed. Naprawdę silnik gry wymiata. Ale jeżeli chodzi o naprawdę o Assassina, to od trójki zwyż to już nie jest dla mnie Assassin.
Let's go, assholes!
No zaraz dam ci ashola.
You want to make problems, you son of a bitch?
What's the matter?
I'm sorry.
No speaking to English?
I can't.
Here, let me teach you.
What, do you enjoy this, you sick fuck?
Oj, miałem się popatrzeć.
Now, get your ass up and get back in line.
No, please. No.
Move!
Hey, smartass, don't make me repeat myself. Back in line.
No idę, tylko stajesz mi na drodze, pałkoniu.
Move it!
Ci pierdyknę.
Stop right there. Turn to your right. Your other right.
Listen up, assholes. My name is Captain Terrence Stone, and this is my prison. You're here on the inside because you can't behave like normal human beings on the outside. Make no mistake, your ass belongs to me now, and you'll do what I say, or you'll be sorry that you didn't! Fuck with me, and I'll fuck with your sorry ass all day long! You were sent here to be rehabilitated, and rehabilitate you we will.
Okay, you assholes. We're gonna cut you loose just long enough to get yous cleaned up. Now get in line and follow me.
Także idziemy do kibelków.
Welcome to the salon, ladies. You're gonna look just fucking beautiful.
Hey, me too?
Kurde.
I ain't got nothing on my head to cut.
Shut your face, cue ball.
Sieli mi banie.
Okay, let's go. Hey, shit for brains.
Let's go.
Do what you're fucking told.
No to dam ci srakę. Nowa grafika odblokowana.
Listen, pretty boy, if you ain't gonna do what you're told, we're gonna stick you in the hole. Follow me.
Oho, teraz przywita mnie tłum. Ale ci strażnicy to się strasznie tutaj panoszą. Siema.
I can smell your new fish.
Welcome home. Get in.
Spieprzaj.
Lights out! And be quiet, assholes! If you're
Przynajmniej jakieś światło. Co, idziemy spać, nie? Zdejmiemy butki. Albo coś w ten styl.
This was gonna be my new home for the next 10 years. Looked like shit and smelled like piss. I would have preferred dodging bullets in Europe to this.
Kto by nie chciał. Tak mi się wydaje. Nigdy nie byłem na wojnie i nigdy nie byłem w więzieniu.
After 3 action-packed days of staring at the wall, I got a message from Joe to contact a guy named Leo Galante, who could supposedly help me out in here. This wasn't the kind of place where you could survive on your own.
Dobra, skontaktuj się z Leo Galante. Leo Galante będzie grał chyba w szachy. Tam, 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 tam. Nie pytajcie, skąd wiem, chociaż i tak się chyba już tam kiedyś przyznałem, że już grałem. O, to jest tam, tamten ziomal. Że już kiedyś grałem w mafię, ją przeszedłem, ale teraz udaję debila i nie wiem, co się będzie działo. Także nie wiem, co się teraz stanie. <laughs>
I know you.
You're that fucking guinea who was with Barbara in the jewelry store. I'm in this fucking hellhole 'cause of you.
You got locked up because you're a stupid, crazy fuck.
You know, fellas, me ma was right. There is a God! <laughs> And he sent you here, you guinea bastard, so that I could pay you back!
O proszę. Czas na bitkę.
This looks interesting. Want to make a small bet?
A to był właśnie Leo Galante.
I'm gonna break you, Dago.
Czym się... A, dobra, wiem.
Come on, you overgrown retard.
Już pierwszy raz na deskach.
You and your boyfriend Barbaro are dead.
Zaraz będzie drugi raz.
This is gonna be easier than the time I shoved a potato up your mother's ass.
O, teraz on się próbował. Ale nie ma tak łatwo.
I eat skinny little faggots like you for breakfast.
O, za wcześnie puściłem, za wcześnie puściłem.
You eat faggots for breakfast?
Już miałem uderzać. Ale no niestety.
Fucking brain!
Słyszeliście?
Fucking Dago ass!
To jest głos Joe, prawda? Znowu deseczki. Oj, kurde, puściłem. O, teraz to mi ładnie przyłożył.
New one, O'Neill!
Kurka wodna.
Step back! Did you hear me?
Okay, that's enough. Break it up!
Get out of here!
Both of yous are going to the hole.
Move it! We're gonna give you a little time to think about what you've done.
Ale bym go skopał, ale bym go skopał.
Close it up.
So O'Neill almost took my head off, but I made a stand. And let me tell you something, when you're inside, counts for a lot more than you might think.
No, 2 dni później.
How long are you planning on keeping him in here?
Long enough to learn his lesson.
Well, that's gonna have to change. He in any shape to fight?
Should be. Boys didn't knock him around too bad after the brawl in the yard. All right, open it up. Rise and shine, Scaletta.
Siemanko.
You got yourself a visitor.
My name is Leo Galante. I heard you wanted to speak to me.
Yeah, one of Clemente's guys said I should contact you. Said maybe you could help me out.
Oh, fuck Clemente. I don't provide protection for his guys in here. But I saw how you handled that Mick who's after you, O'Neill. He could prove useful. Come with me, boy.
O, treningi.
Now listen up, fellas. This is Vito. He's gonna be helping us out. Pepe here's got a big fight coming up against O'Neill. He needs a sparring partner. And from what I saw of you out there in the yard, you're just the man for the job. You're gonna help us out, kid. In return, you'll be under my protection. And who knows, maybe you'll even learn a thing or two along the way.
I guess I can't say no to that offer, huh?
I don't remember asking. All right, fellas, let's get this show on the road.
Znowu bitka.
Okay, today we're gonna work on your counterpunching. Vito, I want you to hit Pepe. Try and bust that big jaw of his. Pepe, you avoid the punch like I showed you.
Okej.
Then use that momentum to throw a punch of your own. All right, fellas, let's get going. Keep that oversized chin of yours down, damn it.
O kurde. Przynajmniej spacja, a potem
Footwork, Pepe. Remember your footwork.
no strzel mnie, strzel mnie. Halo, strzelasz?
Remember, good defense can win a fight, fellas. Every punch you take could be your last.
It's good.
O, weszło.
Whoa! Would you look at that?
Hey! We supposed to be sparring or training?
Change of plans, big fella. This kid's got fire in him. So now you're both gonna practice your counterpunches. All right, Vito. See if you can do that again. It's a handy tool to have in the box, huh? Most guys ain't gonna see it coming. Pepe here, <laughs> he ain't most guys, though.
Nice one.
No strzel mnie. Halo, strzelisz? Kurczę, on się jakoś buguje.
Nice, kid, nice. Give me two more of those. All right, one more, Vito.
<laughs> Proszę cię bardzo.
There you go. You're a fast learner, kid. All right, fellas, that's enough for today. Nice work. So how close did you get to Clemente, Vito?
<sighs> Actually, I never met him. I always dealt with either Henry Tomasino or Luca Gurino.
Huh. I can't believe that cocksucker Garino's still breathing.
What was your deal with him?
<clears throat> Well, you know, we did a couple jobs for him, and Luca said he'd bring us into the family for 5 grand.
What?
Typical fucking Alberto. He's always been a crooked bastard.
So what is that, like more than usual?
Yeah, like 5 grand more than usual.
You don't gotta pay to get in, Vito. You're brought into the family once you prove that you're loyal, a good earner, and you can handle, <laughs> you know, the life. In any case, this is an interesting piece of news. When this gets out, Alberto and Luca are gonna have a lot of explaining to do.
To who?
Jeez.
Don't worry about that. We'll talk about it some other time.
Okej. Pogadaj z więźniami sali lub wyjdź. A, wychodzimy.
Watch where you walk, Guilo.
Well, maybe if your eyes were all the way open, you would have seen me coming, asshole.
Galante, crooked white devil.
Nice to see you too, Mr. Wu. Crooked? You bet on your own guy and he lost. That's the way it works in this country.
Then Wu offer you rematch.
I think I can arrange that. You up to it, Vito?
Chinaman, huh? Yeah, get him a stepladder and send him over.
All right, Wu, looks like you got yourself a rematch. And none of that chop suey crap this time.
Okej, czy czeka nas chyba jakaś potężna walka?
Now listen, these chinks are quick little bastards. No point in throwing big punches early on. You'll never connect.
All right. What am I supposed to do then?
You hit him quick and tire him out. When he's weak, he'll put his guard down. Then you swing for the fences. Now get out there and show him what you're made of.
Hey, does Vito get a fortune cookie after eating?
Okej. No to trzeba się teraz skupić, bo Huściak, pamiętam, miał z tym problem, jak jeszcze u niego oglądałem Mafię. Trzeba używać tych kontr, bo są dobre. Kurczę, już bałem się trzeci raz, bo myślałem, że mnie walnie. Oj, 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 chciałem teraz już silny cios, ale widzę, że jeszcze. To jeszcze nie ta chwila.
Czy on mnie chociaż raz trafił? Nie, tak, trafił mnie raz. Siema?
对对，就是搿能样子，打伊，打死他伊，就是搿能样子。
Wstajesz? Wstaję.
对，快点踢伊啊，快 点踢！
Ledwo łazi, ale wstaje. Dawaj, chodź, chodź. O, cing ciang ciąg. Come on, bitch.
Happy。
I jeszcze raz będziesz leżał i jeszcze wstaniesz. Kurka wodna. O, teraz chciałem już go uderzyć, ale widzę, że nie.
啊，What are you doing？侬是怪了，我的dishonorable。
No, jeszcze wstaniesz raz? Jeszcze wstanie. Puściłem, puściłem.
打死他！快点打死他！就是这样子，踢他，快踢他！
Ciekawe czy... No kurde, ale on odporny, no.
就是这样，打他，打他，打他！
Za wcześnie chcę go atakować po prostu.
哎呀，shut up, study more。哎对，就是搿能样子，打伊，打死他，伊就是搿能样子。
Jeszcze będziesz żył? No.
快点踢伊啊！
To byłoby chyba na tyle. Nie zdziwię się, jak przyjdą teraz strażnicy albo coś w ten deseń.
呀，this no style。
Albo jak te rzutki się na mnie rzucą. Tylko tydzień później, więc <laughs> nawet spoko.
Let's go, Scaletta. You're late for work.
Idź za strażnikiem, dobra. Co, tak osobiście po mnie przyszedł? Tutaj coś mi nie pasi. Nie, bez kitu. Tego nawet momentu nie pamiętam. Ale coś mi tutaj nie pasi. To kurczę, wszyscy byli tam i tylko po mnie przyszedł?
Hey, listen, Vito here's got the day off, courtesy of Mr. Galante.
Gotcha. Don't get used to it, Scaletta.
All right, come with me, Vito.
Okej. Czyli nawet nie jest tak źle.
What are we gonna train some more?
Sorta. You'll see.
Jest Galante.
Morning, kid.
Morning, Mr. Galante. What, no training today?
Not exactly. We got a challenge from the spooks, and I don't want to risk Pepe getting all banged up before his big fight with O'Neill. So I want you to take this one. It'll be good practice for you. Come on.
Kolejna walka. Dobra.
Now, the guy you're going to be fighting is a strong bastard, but he ain't too bright. Fights with his heart, not his head. You piss him off, you lower his guard. That's when you let him have it. All right, here we go. Make me proud, kid.
Dobra.
Ooh, look Here. I'ma take this skinny-ass white boy to school.
Zaraz ci dam ćpowatego białasa.
Gonna hit him so hard his mama's mama gonna feel it. Hope you meatballs getting ready to lose.
O kurde, patrzcie.
Hey, win or lose, it'll probably be the hardest work this bum ever did in his life.
Nie jestem nawet w stanie go uderzyć póki co. O kurde. Jeszcze tak, patrzcie. Dobra, troszkę się już wkurzył.
Let's go, Vito. Put these bums back in their place.
Kurde, za wcześnie puszczam spację. O. Bardzo dobrze, bardzo. O kurka wodna. No patrzcie, ale mnie spruł teraz. Muszę przejść tutaj w tą stronę i teraz niech on mnie uderzy.
Don't worry, Vito, you got him right where you want him.
No uderz mnie. O, tak, teraz to mnie naprawdę uderzył.
Do it, my brother.
Teraz tego już nie wygram.
You meat.
Tego już nie wygram. Nie, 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 nie.
Your little cracker going down.
Now, Vito, grab him and finish him off. Now's your chance, kid.
Hey, win or
Not timing, kid. Timing's everything.
A może?
Timing.
Oh, this boy got as much chance of winning as a brother running for president.
Nie, nie, kurczę. No i dobra. Kurka wodna. Ale mnie sprało. I jeszcze mnie zabił do tego.
Come on.
Dobra, to wiecie co? Zrobimy tą sobie walkę już w następnym odcinku, także następny odcinek sobie zaczniemy od walki. Także to byłoby na tyle, dziękuję wam bardzo za uwagę, mam nadzieję, że odcineczek się wam podobał. Jeżeli macie taką ochotę i podoba wam się odcinek, dajcie łapeczkę do góry, to bardzo motywuje. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!